Cześć, cześć, cześć. Witam Was na kolejnej wyprawie. Ja mam na imię Edward, a dzisiejszy dzień poświęcę fotografowaniu na działce.
Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym materiale. Jak widzicie, po kilku urywkach fotografuję dzisiaj z mojej, że tak powiem, kanciapy, czadowni, e, którą sobie zrobiłem już parę miesięcy temu. E, jak widzicie też na przebitkach jest tutaj poidło, które oczywiście jeszcze nie jest do końca skończone. I wszystkie moje jeszcze gadżety, które mam w planach w tym roku do tego poidła dać, są w trakcie realizacji. Także na razie mam kilka kamieni, zrobione poidło, nalałem wody, z tego względu, że już są takie pogody dosyć upalne i te ptaki tej wody niezmiernie potrzebują. Także dzisiejsze fotografowanie to jest odległość dwa przecinek osiem do trzech metrów. Bliżej się nie dało. Niestety, bo obiektyw ostrzy od właśnie dwa przecinek osiem metra. Kilka ziaren spowodowało to, że na razie drobnica przylatuje typu sikora, ale przylatują też tutaj sójki oraz sroki, których dzisiaj niestety nie widziałem. Najważniejsze są chęci wyjścia z domu, posiedzenia, napicia się jakiegoś gazowanego napoju i siedzenie i nagrywanie dla Was kolejnego materiału. Jak na razie przyleciało tylko parę sikorek, które czekam, aż się troszeczkę przyzwyczają do tego hałasu, bo niestety pomieszczenie, w którym jestem, jak widzicie, daje echo, takie mikro, więc z dźwiękiem nie będę tutaj krzyczał, bo nie wiem, jak później z obróbką dźwięku będzie. W każdym bądź razie siedzę sobie, aparat standardowo na statywie, podpięta Sigma sto pięćdziesiąt sześćset, Contemporary Z sześć Mark dwa. No i wziąłem jeszcze obiektyw dziewięćdziesiąt, ten do makro, być może jakiegoś fajnego robaka uda mi się w dniu dzisiejszym sfotografować i Wam pokazać w zdjęciach na samym końcu.
W dniu dzisiejszym wziąłem jeszcze mikrofony, z tego względu, że mam u siebie na działce tutaj drzewo, na którym gołębie mają gniazdo. I lornetką dostrzegłem przez zarośla, że już są małe pisklaczki, więc jak mi się uda, to przez krzaczory je ponagrywam, jak się ruszają, a jak nie, no to trudno. W każdym bądź razie wziąłem też mikrofon, żeby w razie czego, nie wiem, czy one już jakiekolwiek dźwięki wydają, ale jak się uda, to takim kierunkowym mikrofonem postaram się nagrać trochę dźwięku. Co do pogody, nie jest zbytnio fajna, z tego względu, że dzisiaj jest sto procent zachmurzenia, jakieś tam przebłyski słońca są, no i ma przede wszystkim być burza, więc nie wiem, ile czasu mi zostało. Jest godzina chyba po czternastej i sobie siedzę i czekam na jakieś potencjalne, fajne pozy ptaków, by je sfotografować.
Jak widzicie, przyleciały gołębie, które zajadają się. Piękna sprawa. Poleciały, są bardzo czujne, bo mają tutaj na drzewie po mojej prawej stronie gniazdo, więc często gęsto przychodzą tutaj właśnie do wodopoju napić się, zjeść parę ziaren. Fajna, fajna obserwacja, tak z trzech metrów. Mam tutaj ustawioną ogniskową czterysta milimetrów przy sześciuset milimetrach. E, miałbym chyba prawie całą głowę w kadrze, a nie o to chodzi. Trzeba pokazać wszystko, e, co się dookoła dzieje. Także fajna, fajna obserwacja. O, znowu sikory.
Z oddali słychać młode sikory, które przylatują z rodzicami i też między innymi uczą się pobierać pokarm. Co im gratulacje za naukę. Świetna sprawa, jak tak przylatuje mama czy tam tata z młodym. A młode to tak, tak mi się wydaje, najczęściej je rozpoznaję właśnie po takim pi, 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 pi. To tak jakby jeszcze notorycznie od mamy, taty wołała o pokarm.
Co do ustawień, jakie używam w aparacie, to najczęściej jest to, jeśli ptaki mam bardzo blisko, to używam przysłony najszerzej otwartej, z tego względu, że chcę jak najwięcej mieć rozmyte tło, a przy odległościach trzy, cztery, pięć metrów to ta głębia jest na tyle płytka, a jeżeli tak jak ja tutaj poidło zamontowałem, że końcówka poidła jest na odległości trzech metrów, więc obiektyw ustawiam na dwa, osiem do dziesięciu metrów, bo w odległości dziesięciu metrów za poidłem mam piękne jeszcze zielone krzaki, więc yy, kiedy ptaki są na poidle, o, przyleciały znowu. Kiedy ptaki przylatują na poidło, pobierają pokarm, siadają mi na tych kamieniach, to mogę je ładnie sfotografować z pięknym rozmytym tłem, więc wcale tutaj nie trzeba mieć ogniskowej pięćset milimetrów i dodatkowe światło f cztery. Przy tych odległościach ta przysłona tutaj przy ogniskowej czterysta milimetrów mam tutaj przysłonę sześć, więc na zdjęciach, jak widzicie, mam ładne tło rozmyte, ale to tylko i wyłącznie zasługa jest tego, że krzaki, które są oddalone od poidła, są w odległości dwóch, dwóch i pół metra, więc te tło jest na tyle daleko, że w miarę przyzwoicie mi rozmywa te tło i nie widać detali tła. Za chwilę postaram się zrobić Wam zdjęcie i pokazać na ogniskowej sześćset milimetrów, że będę miał jeszcze bardziej rozmyte tło. Aj, była sikora. Będę miał jeszcze bardziej rozmyte tło, z tego względu, że zwiększę ogniskową, a tło nie zwiększa mi tutaj. O, patrzcie.
Tu mamy na czterystu milimetrach, a tu mamy na sześciuset milimetrach. Zrobione jedna tysięczna. I S O skacze mi w, w, w przedziale osiemset, pięćset, w zależności jak ciemna sikorka przylatuje, z tego względu, że aparat po prostu pobiera e, światło z piór i z danego obiektu. Dlatego używam tutaj pomiar ekspozycji centralnie ważony lub punktowy. Daje to, jak dla mnie, lepsze rezultaty. Tylko i wyłącznie pomiar matrycowy biorę dla krajobrazów i innych dalekich obiektów, gdzie chcę szerszy plan sfotografować. Oczywiście zwiększając e, ogniskową do sześciuset milimetrów, światło mi podskoczyło na sześć trzy, niewiele więcej, a miałem tutaj zakres ogniskowej dwieście milimetrów bliżej, więc detale ptaka nie uciekły mi. Ostrość mniej więcej jest ta sama, bo to kwestia e, takich już technicznych tematów, jeśli chodzi o bebechy e, obiektywu.
Wiadomo, wyczytałem to w wielu pismach, że czym większa ogniskowa i bardziej otwarta przysłona, tym bardziej mamy tutaj tło rozmyte, ale ten obrazek jest mniej ostry. Dlatego w którymś tam filmie mówiłem o tym, że wolę użyć ogniskową pięćset milimetrów, czterysta pięćdziesiąt, jeśli mam ptaki na odległość właśnie trzech, czterech, pięciu metrów, niż ogniskowej sześćset milimetrów, z tego względu, że nie zależy mi aż tak mocno na głębi ostrości, na tym rozmytym tle. Bardziej tutaj chodzi mi o ostrość zdjęcia, bo przy czterystu czy pięciuset milimetrach, o, jakieś ptaki tam latają, przy pięciuset milimetrach czy czterystu yy, głębia jest nie wiadomo, różnicy zbytnio nie ma, a ostrość na pewno zdjęcia jest lepsza. Zobaczcie, tutaj mam teraz sikorek, się uda, ale nie uda się. Pofrunęła. O, coś wylądowało mi na dachu. Większego. Być może sójka albo sroka. Teraz postaram się dosyć cicho zmniejszyć odległość ogniskową. Z tego względu, że gdyby mi jakiś większy ptak przyleciał, chciałbym go w całej okazałości sfotografować, nie martwiąc się właśnie o to, że mam zblokowany obiektyw na czterystu milimetrach i teraz powinno być git. O, mam tutaj. Ajajajajaj. Modraszka fajnie mi tutaj przyleciała, ale na chwilkę dosłownie. I czterysta milimetrów pięknie sobie wjeżdżają fotki. Fajnie, fajnie.
Słuchajcie, mam nadzieję, że te kilka wskazówek Wam się przyda. Ja w dniu dzisiejszym będę powoli kończył. Jeszcze parę minut posiedzę, bo zaczyna dookoła mnie grzmić, a ja jestem rowerem na działce, więc nie chciałbym, wiecie, zmoknąć. Co najgorsze, moja cała buda jest metalowa, także nie chciałbym zaświecić jeszcze w tym roku. Także ja Was zapraszam na kolejne moje filmy. Następny film, myślę, będzie już niebawem. Może jakieś liski uda się wytropić, bo ponoć już są małe. Dostałem cynka od znajomego, że ma gdzieś tam lisy koło siebie, także być może tam się zjawię, nie wiem jeszcze. Kwestia pogody, bo jak będzie burzowo i deszczowo, to raczej wątpię, żebym się tam wybrał. W każdym bądź razie jeszcze raz dziękuję, że żeście zawitali na mój kanał. Nowych widzów zapraszam na subskrypcję kanału oraz komentowanie i polubienie materiałów, które Wam się podobają. Do następnego odcinka. Hej!